Wszystkie ziemie zobaczyły zbawienie naszego Boga.
Wszystkie ziemie zobaczyły zbawienie naszego Boga.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię, każdego dnia głoście Jego zbawienie.
Wszystkie ziemie zobaczyły zbawienie naszego Boga.
Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów, rozgłaszajcie cuda pośród wszystkich ludów. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem, będzie sprawiedliwie sądził ludy.
Wszystkie ziemie zobaczyły zbawienie naszego Boga.
Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa wykrzykują z radości.
Wszystkie ziemie zobaczyły zbawienie naszego Boga.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, temu, który ma moc utwierdzić was zgodnie z Ewangelią i moim głoszeniem Jezusa Chrystusa, zgodnie z objawioną tajemnicą, dla dawnych wieków ukrytą, teraz jednak ujawnioną, a przez pisma prorockie na rozkaz odwiecznego Boga wszystkim narodom obwieszczoną, dla skłonienia ich do posłuszeństwa wierze, Bogu, który jedynie jest mądry, przez Jezusa Chrystusa. Niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja,
Alleluja, Alleluja.
Zajaśniał nam dzień święty. Pójdźcie narody, oddajcie chwałę Panu, bo wielka światłość zstąpiła dzisiaj na ziemię. Alleluja.
Alleluja. Alleluja.